Tragiczny wypadek w Radomiu. Pilot F-16 podczas ćwiczeń przed radomskim Air Show rozbił się o ziemię. Pilot zginął na miejscu. Na chwilę obecną podejrzewa się błąd pilota, aczkolwiek prokuratura jeszcze bada sytuację. Ze wstępnych ustaleń wynika, że prawdopodobnie samolot stracił siłę nośną. Wielka tragedia jednak niestety, jeżeli robisz aerodynamiczne, akrobatyczne różnego rodzaju zwody, różnego rodzaju sztuczki, musisz się liczyć z tym, że może coś pójść bardzo nie tak. Nie po raz pierwszy na Air Show w Radomiu doszło do tragedii. Smutne, ale takie jest życie. Co mnie jednak w tej sprawie zbulwersowało, to fakt, że jakiś czas po tragedii, bardzo szybko, niektórzy politycy PiSu już próbowali wykorzystać tą tragedię, żeby zbudować sobie kapitał polityczny, czyli oskarżyć o tą tragedię Donalda Tuska. Jak można próbować zbudować kapitał polityczny na ludzkiej tragedii?